Wszystkim, z tej strony Tia. Dzisiaj podsumujemy kolejną środową aktualizację. Ja tak w skrócie powiem, że zostały dodane nowe, odnowione, powiem, Angliki. I tak, dwa z Maleja, a jeden w Forcie Pinta, Forto Pinta. I mi się chyba mam swojego ulubieńca, ale jednym minusem tych koni w ogóle tej aktualizacji jest to, że większość graczy chce fabułę. No nie wiem jak wy, ale ja chcę bardzo fabułę. A koni w ogóle już mi Starcoinsów niedługo zabraknie, jak tak cały czas będą konie. No mam już mało. A mam oszczędzać, ale konie cały czas, więc no. Tutaj o ten mi się najbardziej podoba. Chyba, no. Jeszcze zobaczę Fortupinta. No, śliczny w ogóle tutaj ma oczka i tutaj te chrapki piękne. Fajna animacja, w ogóle nie wiem, czy wam już mówiłam, ale to jest taka trochę podróba trakenów. Jest bardzo podobny do trakenów, ale jednak trochę zmieniony. Kary też jest w ogóle śliczny w ogóle. No nie wiem, jakoś mi się bardzo podobają te nowe konie. Kiedyś mi się te stare Akucha i Angliki nie podobały bardzo, a teraz już no, bardzo je lubię. Weźmiemy sobie podwózkę. Gdzie to są podwózki? O tam. Okej, no to jedziemy tam. Ten Fortupinta też jest piękny, ale jak ja w ogóle uzbieram trochę tych Starcoinsów, to sobie dopiero kupię wszystkie i jeszcze będę czekała na inne maści. To zobaczę, które są ładniejsze i teraz muszę jednego kupić, bo są piękne. Prawie wytrenowałam tego, więc jeszcze nie będę tamtego chyba trenować, a tego dokończę i no, do 15 levela sobie dokończę, bo nie lubię zostawiać koni jakichś z małymi poziomami, w sensie, że jak już zaczęłam trenować, to muszę do końca. Okej, weźmy Fortupinta. Ten Fortupinta to też jest bardzo śliczny, w ogóle wszystkie są takie śliczne. I ja mam taki ogromny dylemat, ale chyba naprawdę biały mi się najbardziej podoba.
Gdzie on jest? Okej, tutaj. No. O, tutaj. Jaki piękny. No, w ogóle śliczny. Ma tutaj... O, patrzcie, jak w ogóle... Nie, on jest prześliczny. Nie wiem, którego kupić, bo jeszcze mnie zachwyciły te maści w ogóle, co dojdą chyba. Chyba dojdą. Piękne, oczka są śliczne. W ogóle nie wiem, którego kupić. Nie wiem, którego kupić. Może, nie, no nie wiem, taki dylemat w ogóle. Chyba białego sobie kupię, tego z farmy Marleya. Nie, no tamtego czy tego. Tak chyba kupię go. Nie no nie wiem. Zastanowię się, ile mam jakich koni w stajni. No chyba tamtych, no nie wiem, chyba tego z farmy Marleya sobie kupię. Chyba. Jeszcze wam powiem, że planuję niedługo zrobić live'a i myślę, że ten live to będzie właśnie specjal z okazji tych 100 subskrypcji. No jest bardzo spóźniony, ale za to was przepraszam. I tak, ten specjal, mam nadzieję, że wam się spodoba. Ten live, nie wiem kiedy będzie dokładnie. Ale najpierw jeszcze muszę sprawdzić, czy w ogóle wszystko działa na live'ach. No i sobie pewnie tam potrenujemy konia i wiecie. Okej, chodźmy do tego ślicznotka. One są takie piękne, że w ogóle, no, brak mi słów do nich. Pewnie i tak prędzej czy później wezmę, opadnę z tych Starcoinsów i będę miała tyle koni w stajni, że wiecie w ogóle. No, nie będę o tym myśleć, bo ich w ogóle nie wytrenuję ich. Tak, którego? Chyba tego kupię. Ten mi się najbardziej podoba. Hollow, hollow. Wezmę, może coś jest white. No i wybieranie imion jest dla mnie bardzo trudne. White jest white. Albo Twilight. I co? Może Flower coś. Nie wiem.
Twin Flower. O, Twin będzie fajny. Twin Flame. Okej, niech będzie. Okej, kolejny koń. Mało Starkoniusów. Miałam nie kupować. Mówiłam sobie po prostu, że nie będę kupować tych koni. Tak sobie mówiłam, ale niestety u mnie tak to wygląda. Okej, pojedźmy do stajni. Często też tak miałam, że w ogóle jak chciałam pojechać do stajni, to naciskałam wyjście przez przypadek i w ogóle jak było takie na odcinku, to musiałam wszystko nowo nagrywać i to było koszmarne. Okej, no to pojedziemy. Mam nadzieję, że kiedyś wytrenuję te konie. W ogóle myślę, że to będzie za jakiś rok, 2 lata wytrenuję te konie. Jakoś teraz mi się nie chce trenować koni, po prostu jakoś mi to wyszło. Okej, ściągnę sprzęt. Gdzie on jest? Gdzie on jest? On musi być... No nie, pełny inwentarz. Słabo. Chodź, nie jest. O, tutaj. Tutaj. Wow. Piękne. No jestem ciekawa, jak w ogóle, jak on się porusza w siodle. Śliczny jest. Taka animacja przy głaskaniu. Możemy wziąć jeszcze animację przy szczotkowaniu wody, akurat nie mam. I animacja przy skrobaniu kopyt. Skrobaniu kopyt. Okej, wejdźmy na niego. Moim zdaniem jest prześliczny. Prześliczny. I może sprzęt jakiś dopasujemy? Jakiś sprzęt. To nie można bez ogłowia. Tylko teraz, czy mam się ubrać na western, czy nie? Ja mam tu jakieś siodło westernowe. Jest. I czaprak, czaprak, czaprak. Chyba nie mam tu. Jakiś tam jest, no ale chyba na innym koniu chyba zostawiłam. I tutaj tak o głowie, tu wezmę kantar.
Ochraniacze. Śliczne, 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 nie mogę się napatrzeć. To czy to ładniejsze, nie wiem, wezmę to. I na którym koniu to zostawiłam? Na tym, na fryzie? Nie, gdzie mój fryz? A ja go wzięłam tutaj. No. Jest fryz. O, tak, mamy czaprak. No i taki jest skutek zostawiania czapraków na koniach, że potem nie mogę znaleźć. Tak samo kiedyś zrobiłam, że zostawiłam zwierzątko i myślałam, że mi zginęło, potem się znalazło i tak. Kupiłam sobie niedawno krótkie spodenki, bo ja już czuję wakacje. Czuję już wakacje. A serio, zdjęłam i znów założyłam. Potem sobie zrobię porządek w inwentarzu, wypadałoby to. Jak wygląda? Tak się prezentuje. Ok, wyjdźmy i pokażę chody jego. On jest taki śliczny. Nie wiem, czy dobry wybór zrobiłam, że go kupiłam, ale zobaczę. Pewnie mi się zaraz znudzi, jak każdy koń. Fajnie galopuje, tak od razu sobie zobaczyłam. Ok, tutaj mamy wstęp, kus. Moim zdaniem kus jest troszeczkę zepsuty. Ten kus. Teraz galop. Galop wydłużony. I co? Skok, fajnie skacze. Mi się zawsze podobają te nowe koniki, które dodają. Fajne chrapki ma i oczy. Nigdy nie zaglądałam pod brzuch swojego konia. O. Fajnie w ogóle łapy zgina, łapy, nogi. I teraz cofanie. Fajnie cofa. I dębowanie. Nie wydaje wam się to trochę dziwne? Okej, ale mniejsza z tym. Chodźmy zobaczyć grzywy. O, przejechałam przez murek. Wow, fajnie. Farma Steve'a.
Ciekawa jestem, jak wyglądają grzywy. Ale myślę, że nie będę dokupywała grzyw. Chyba nie. Mi się ta bardzo podoba, ale jeszcze nie widziałam, jakie są grzywy. Okej, przyjechaliśmy. Więc chodźmy zobaczyć. No fajna. Tak z drugiej strony ogon tu się coś zmienia. No, chyba moim zdaniem lepsza jest ta Droma. No, chyba tak. No to ja nie biorę. Chociaż może jeszcze zobaczę. Nie, jednak nie. Okej, ja myślę, że będę już kończyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I do zobaczenia.